Patrz. Porozmawiałem sobie.
Just you and me. Like we said. I'm sorry.
Wybacz. Nie wierzę. Nie wierzę. Dlaczego? Dlaczego? Naprawdę? Cesare, coś ty odjebał. Zabiłeś mnie? Twojego najlepszego przyjaciela, który darował ci życie? W imię czego? No nie wierzę, nie? Takiego finału, żebym się nie spodziewał. No kurka wodna, odwalił nas, no. Pomógł nam wstać, uratowaliśmy go przed wszystkimi rzeczami, no nie wierzę, zdradził nas na samym.